Siema, tu Szajbajko. <laughs> Nie widzicie mnie, ale widzicie zawodnika, który dojeżdża do mety. Z dystansów mega i giga już chyba nawet. Jestem dzisiaj w Żarach. Fazy spisał się rewelacyjnie, zawody były niesamowite, o tym więcej we vlogach. Było dzisiaj wspaniale. Ja też no, zaliczyłem niezły progres, jak to się mówi. Piękna impreza, ludzie przyjeżdżają z dziećmi, tam dzieci się bawią, dzieci też startują w swoich zawodach na malutkiej pętli. W ogóle jak usłyszałem, że to jest w okolicach basenu odkrytego, no to wyobrażałem sobie, pamiętacie jakie baseny były kiedyś, takie komunistyczne. Nic bardziej błędnego, bardzo piękne miejsce, aż się dziwię, że po raz pierwszy tu się rozgrywa tego typu impreza. Rzecz wręcz wspaniała. Czekamy na dekoracje, a wam Szajbajko mówi, jeździcie na takie imprezy i poczujcie tego ducha. O, tutaj kibicują komuś. Czy ktoś tu finiszuje? Przepiękna sprawa. Trzymajcie się ciepło, więcej we vlogach już w tym tygodniu, a trasa była niesamowita. Były też gleby, jeżeli ktoś na to szczególnie czeka. Będzie dużo na temat techniki i mój komentarz także na temat samych zawodów. Trzymajcie się! Hej!